Wszystkich. E, mamy taką jesienną pogodę, trochę słoneczka, trochę chmurek, a my jesteśmy dzisiaj na Warmii i będziemy szukać polskości tych ziem. E, jesteśmy w Gietrzwałdzie, e, Sanktuarium Najświętszej Narodzenia Najświętszej Marii Panny i sobie go trochę pozwiedzamy. Mamy troszeczkę pecha. Eee, widać, że kościół przechodzi remont, ale myślę, że obejdziemy go dookoła i zobaczymy, eee, zobaczymy, czy gdzieś można wejść do kościoła i może jakąś kapliczkę odwiedzimy. Kościół w Gietrzwałdzie pochodzi z piętnastego wieku. W latach późniejszych przechodził różnego rodzaju przebudowy, remonty. W tej chwili wygląda, tutaj jest wejście, teraz go nie widać, bo jest remont, wejście główne. Bazylika Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Gietrzwałdzie. Widać, że te wszystkie okienka i przypomina nam to styl gotycki.
No niestety nie możemy tego pokazać w pełni, ponieważ trwa remont głównej wieży, ale to też ciekawe. Tutaj właśnie miało miejsce to objawienie Matki Bożej.
Gietrzwałd, miejsce polskości ważne dla każdego Warmianina i dlatego ten kościół jest tak bardzo ważny w życiu katolickim tutaj na tych terenach, ponieważ przypominam, że to były przede wszystkim przez dłuższy czas władze Prus, a władze Prus preferowały kościół ewangelicko-augsburski. Sobie pospacerujemy po Alei Drogi Krzyżowej. Zaraz dojdziemy do takich stacji bardzo ładnych. Jesteśmy u kresu Drogi Krzyżowej. Jak widzicie, Droga Krzyżowa bardzo zróżnicowana. Piękne, przepiękne kapliczki. Co można powiedzieć na koniec? No nie trzeba tego miejsca reklamować dla pielgrzymów, a turystom, tym, którzy są tutaj w okolicy Olsztyna, można tylko powiedzieć jedno. Warto tu przyjechać. Zapraszam, przyjeżdżajcie tutaj do Gietrzwałdu. Piękne miejsce, pełne kultury katolickiej, no i oczywiście historii. Nawet za mną tam widać jest dość spory parking, także można tutaj dojechać. To by było dziś tyle. Żegnam się z wami. Myślę, że niedługo się zobaczymy. No to ahoj.